Ile trzeba mieć na dobrą sprawę kasy, żeby zacząć?
Tak jak mówisz, u ludzi głównie panuje takie stwierdzenie, że trzeba mieć dużo kasy, żeby w ogóle zacząć z krypto. Jest to totalnie nieprawda. Właśnie krypto jest fajne w tym, że dajmy na to bitcoin aktualnie kosztuje około 42 tysięcy dolarów. Ty nie musisz mieć 42 tysięcy dolarów, żeby kupić bitcoina. Możesz kupić tylko jego jakiś tam ułamek, jego część. Możesz nawet kupić bitcoina za 10 dolarów sobie, no nie? Także ten próg wejścia jest naprawdę niski i też uważam, że warto na początek, jeśli ty chcesz zacząć swoją przygodę z rynkiem, nie inwestować od razu, wiesz, całych oszczędności, to w ogóle nigdy <laughs> nie powinno się zdarzyć, tylko zacząć sobie właśnie jakimś małym kapitałem, zobaczyć, jak ten rynek funkcjonuje, jak ten twój kapitał się zwiększa, zmniejsza, bo na tym rynku są duże fluktuacje. Także możesz wejść tak naprawdę z każdą kwotą i myślę, że warto sobie po prostu spojrzeć, bo jest to rynek, który bardzo prężnie się rozwija i myślę, że jest bardzo przyszłościowy. Więc możesz nawet 10 dolarów sobie wrzucić, czy 50, zacząć, zobaczyć, jak to działa i stwierdzić sobie, czy jest to dla ciebie, czy nie.